Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj sobie porozmawiamy o pewnej rzeczy, którą ostatnio też zauważyłam i ostatnio o której myślałam, kiedy w ogóle rozmawialiśmy sobie a propos seksownych rzeczy. I czasem każdy z nas ma taki humor i po prostu ma taki dzień, że czuje się bardzo sexy. Że wstajesz rano i myślisz, tak, to jest ten dzień, ja wyglądam fantastycznie, czuję się świetnie. Ale myślę, że jeśli chodzi o osoby grube, to społecznie nie ma czegoś takiego dla nas, nie ma takiego przyzwolenia, żeby czuć się sexy. Na zasadzie nawet jeżeli ty się czujesz sexy, to ludzie z zewnątrz ci tego nie powiedzą w ten sposób. I oczywiście teraz trzeba byłoby podzielić osoby grube na dwie grupy. Na zasadzie te dziewczyny, które są piękne, krągłe, a la Kim Kardashian i mają płaski brzuszek i zero wypukłości i mówią, że są plus size. I na te, które mają, tak? Mają fałdki, gdzieś tam coś tam wystaje, coś się wylewa. I trzeba podzielić. Ja mówię o tej drugiej grupie, o tej grupie, do której ja też należę po prostu. Nie mam płaskiego brzucha i niestety no nie mam. No i tyle po prostu. To jest stwierdzenie. Mam fałdki, mam duży brzuch, mam oponkę, wiecie, to wszystko wystaje, ale mam takie dni, że czuję się seksowna, że po prostu czuję się, wiecie, mega sexy, że wiem, że to jest ten dzień, że po prostu wszystkie moje ruchy będą niesamowite i ja po prostu jakbym była jakąś latynoską i się urodziła nią i wiecie, i każdy z nas ma takie dni, natomiast mam wrażenie, że jak patrzysz na to z zewnątrz i widzisz dziewczynę, która czuje się seksownie i mówi, że ma taki dzień i jest szczupła, to jest super, fantastycznie, cudownie wyglądasz, no wyglądasz seksownie, a jak widzisz taką osobę taką jak ja i która mówi, powiedziałaby ci, że jest seksowna, to jesteś taki okej, fajnie, że się tak czujesz, ja tego nie widzę, ale fajnie. I niekoniecznie o tym mówimy tym osobom, ale jest coś takiego, że zamiast podzielić wszystkich porówno na zasadzie powiedzieć, okej, masz prawo czuć się seksownie i wyglądasz seksownie, to my nie jesteśmy w stanie tego powiedzieć, bo my tego nie widzimy. Na zasadzie, wiecie, przyglądasz Instagrama i widzisz te dziewczyny plus size i naprawdę plus size i te mniejsze plus size, nieważne jakie, i mówisz, niektóre z nich, okej, widzisz, że no to jest sexy, sexy poza, fajnie, fajnie, ale nie jesteś w stanie tak stwierdzić sam z siebie, sama z siebie, że wow, to jest seksowne, to naprawdę wygląda świetnie. Ja nie mówię też o modelkach, które wiedzą, jak to robić, które też mają figury takie, to jest zupełnie inaczej. Ja mówię o takiej zwykłej, naprawdę zwykłej osobie, takiej przeciętnej Kowalskiej, przeciętnej Nowakowej, wiecie, takiej osobie, która po prostu nie jest modelką, nie wie, jak się ruszać, jak pozować i po prostu te wszystkie ruchy, wiecie, <laughs> ho, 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 ona po prostu tego nie wie i nie wie, jak to robić, a po prostu ma taki dzień, że czuje się seksownie. Ja na przykład dzisiaj mam taki dzień, że ja po prostu jestem Fantastyczna, seksowna i w ogóle też mam, widzicie, mój najgłębszy dekolt, jaki posiadam w swojej szafie. To w ostatnim filmie mówiłam o tym. Więc możecie sobie zajrzeć na przykład do ostatniego filmu i zobaczyć, dlaczego to akurat tak jest najgłębszy. Ale wracając do tematu, po prostu dzisiaj jest taki dzień, ja dzisiaj mam taki dzień i rozumiem, że mało mnie interesuje, czy ktoś też tak uważa, czy nie, czy on mi powie, że wyglądam seksownie, czy nie. To nie ma większego znaczenia, ale ja mam wrażenie, że jest coś takiego w społeczeństwie, że grube osoby nie mogą być seksowne, że mamy zakodowane, że takie osoby mogą być miłe, mogą być zabawne, mogą być śmieszne, czy inteligentne, ale niekoniecznie seksowne, że ten dział w ogóle życia jest dla nich wyłączony, że one nie mają do tego prawa, że one nie mogą wyglądać seksownie, no przecież są grube i one nie mają ładnego ciała, nie mają, wiecie, wgłębienia w talii i w ogóle, no nie, no przecież to tak nie może być, jak to ma być seksowne. Ale tak jest i ja uważam i bardzo często widzę dziewczyny, które są plus size, które są grube po prostu i wiecie, i wyglądają seksownie i dla mnie to jest seksowne, ale ja to widzę dlatego też, że ja też to mam. Też mam te rzeczy i ja stoję w tym samym miejscu, więc łatwiej mi to zrozumieć. Ale właśnie myślę, że w społeczeństwie przydałoby się zrobić coś takiego, zrobić taką małą zmianę w myśleniu właśnie a propos tych osobach, szczególnie, że też mainstream no, nam nie ułatwia tego i osoby plus size bardzo rzadko są w filmach, które są seksowne, te filmy i są sceny łóżkowe i po prostu jest pokazane jako osoba seksowna. Nie mówię zabawna, ładna, mądra, nie o to mi chodzi. Mi chodzi właśnie o ten konkretną rzecz, konkretną cechę, którą przypisujemy na pewno szczupłym dziewczynom, albo dziewczynom z krągłościami, ale takimi ładnymi, estetycznymi, bym powiedziała, które są miłe dla oka, ale z dziewczynami, które już mają fałdki, które niekoniecznie wyglądają estetycznie, niekoniecznie wyglądają tak, jakby wyszły z magazynu po prostu i po prostu jakoś tak wyglądały niesamowicie, to tego nie, to już nie może być w żadnym stopniu seksowne, na zasadzie w ogóle, bo przecież jak to ma być seksowne, jak to nie jest estetyczne. A to nie jest prawda i warto byłoby może troszeczkę zmienić swoje nastawienie i troszeczkę zmienić swój punkt myślenia, rozciągnąć się troszeczkę w tym, wiecie, rozciągnąć to swoje myślenie i swoje horyzonty na to i może przejrzeć na przykład swojego Instagrama i zobaczyć, kogo obserwujecie. Ja na przykład staram się obserwować dziewczyny, które są dla mnie inspirujące, które są plus size i które czują się seksownie i potrafią się ubrać też seksownie, które potrafią ubrać, wiecie, ładny dekolt, które potrafią ubrać krótszą spódniczkę, bo ja na przykład, ja w ogóle nie jestem w te strony. Rzadko pokazuję się z tej strony, dlatego że No, moje doświadczenia bardzo mocno ukształtowały moje myślenie a propos głębokich dekoltów, o czym właśnie mówię w poprzednim filmie, ale myślę, że chciałabym troszeczkę się w tą stronę rozwijać, że też chciałabym być czasem wyglądać seksownie, żeby tu ubrać jakiś dekolt, może jakieś wycięcia, czy coś w tym stylu. I nie czuć się dziwnie i niezręcznie, bo zaraz ktoś podejdzie i mi powie, że to jest w ogóle ohydne i że dlaczego ja pokazuję ten tłuszcz, który wystaje ze mnie, i że w ogóle nie powinnam tego robić. Wiecie, o co mi chodzi. I jest coś takiego skoro w mojej głowie jest coś takiego, to tym bardziej w głowach osób, które nie są plus size, bo to jest stworzone przez mainstream. Niestety to jest stworzone przez osoby, które konkretne rzeczy kreują, które chcą nam konkretne rzeczy wsadzić do głowy. Im się już udało poniekąd, ale możemy z tym walczyć i możemy to w sobie zmieniać. Może warto zaobserwować osoby, które są plus size. Na przykład ja jestem. Serdecznie zapraszam do mojego Instagrama, a link do niego macie w opisie. I wiecie, możecie tam po prostu troszeczkę zmieniać swoją perspektywę. Warto obserwować osoby, które trochę nas rozciągają w myśleniu, które nas trochę rozciągają w tym, co uważamy, że jest dobre, czy jest ładne, bo jesteśmy tylko ludźmi i my grubasy też istniejemy i będziemy istnieć w tym świecie i nie liczcie na to, że to zniknie, bo nie zniknie. I nie udawajmy, że nas nie ma. Nie udawajmy, że to po prostu jak już schudnę, to będę mogła się pokazywać i będę fajna. No to zupełnie nie o to chodzi. Tu właśnie chodzi o to, żeby zacząć funkcjonować jakoś tak lepiej, żeby funkcjonować sprawniej, żeby to było coś, co będzie takie, wiecie, okej, to jest normalne, ta osoba czuje się seksowna, to jest zupełnie okej, to jest zupełnie normalne. I też to jest zupełnie, to jest dobre po prostu, to jest okej, że ty się czujesz seksownie i wyglądasz seksownie i tak naprawdę jest, a nie, a bo ty tak uważasz, ty się tak czujesz, no to fajnie. Dla mnie to nie jest. No jeżeli patrzysz tylko na szczupłe dziewczyny i patrzysz tylko na pięknych ludzi na Instagramie, którzy kreują siebie w ten sposób, to zapewniam cię, że będziesz tak myśleć, że po prostu nie rozszerzysz się, a nie możemy tak funkcjonować, bo wchodzisz do normalnego świata i nie widzisz samych pięknych ludzi. Nie widzisz ludzi, którzy zawsze są pomalowani, którzy zawsze wyglądają świetnie, którzy mają idealną formę. Ty sam patrzysz później na siebie i myślisz, kurde, ale mi brakuje do tych ludzi. A tak nie jest. To jest, jeżeli są ludzie, faceci z sześciopakiem, dziewczyny, które mają po prostu niesamowite figury, to jest cudowne, to jest fantastyczne, ja tego nie neguję, ale większość ludzi tak nie wygląda, większość ludzi normalnie żyje. Większość ludzi normalnie żyje, ma jakieś problemy, ma po prostu nie zawsze je regularnie, nie ma czasu tego pilnować, nie będzie that girl albo that boy i po prostu nie będzie w ten sposób żyć, bo się nie da. Tak po prostu się nie da. W normalnym świecie się po prostu tak funkcjonować nie da. Więc moi szanowni państwo, przyzwyczajmy się do tego.
I zacznijmy widzieć, postrzegać swoją rzeczywistość jako coś, co jest normalne, a nie coś, co powinno być zmienione przez pryzmat Instagrama i przez pryzmat tego, co się dzieje dookoła. Po prostu zacznijmy myśleć o tym, że Instagram to jest kreowana rzeczywistość, którą my sami sobie kreujemy przez to, co oglądamy. I jeżeli oglądamy tylko ludzi, którzy są piękni, którzy są idealni, którzy wpasowywują się w kanon piękności i urody i tego wszystkiego, wpasowują się w tych czasach. I jeżeli oglądamy tylko takie osoby, to zapewniam Cię, że Ty będziesz myśleć, że tylko takie osoby istnieją i że każda osoba, która wychodzi poza ten schemat, to z nią jest coś nie tak. A to jest zupełnie odwrotnie, więc zacznijmy może, wiecie, przejrzyjmy osoby, które obserwujemy, może dodajmy jakieś, wiecie, jest ta opcja lubka w Instagramie, możesz sobie przejrzeć coś nowego. I ja tak bardzo często robię, czerpię inspirację po prostu od dziewczyn, które nie są idealne, ale są piękne i to jest niesamowite, że ja mogę być nieidealna, że ja mogę mieć tu trochę za dużo, tam trochę za mało, tu takie włosy, a nie takie, ale to nie ma znaczenia, bo ja po prostu jestem piękna, choć nie idealna, to i tak jestem piękna. I tak postrzegam też ludzi, że nie są idealni, ale są po prostu piękni, tacy jacy są, z tym co mają, z tą całą swoją historią, z tym całym swoim bagażem doświadczeń. Po prostu są piękni i nigdy nie staram się oceniać tych ludzi, bo po prostu nigdy nie wiem, przez co oni przeszli. I Ciebie też do tego zachęcam, żeby nie oceniać w tak szybki sposób ludzi po prostu, bo wyglądają troszeczkę inaczej niż ty widzisz ludzi na Instagramie. Zacznijmy troszeczkę zmieniać swoje myślenie i trochę przewartościowywać to, co uważamy za piękne i idealne. Bo ideałów na świecie nie ma. Niestety nie ma. W internecie może i są, ale to nie są prawdziwe ideały, więc szanowni Państwo, jestem ciekawa waszych w ogóle opinii w tym temacie, więc zachęcam Was do komentowania. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeżeli podobają Wam się filmy i podoba Wam się taka tematyka. Też zapraszam do lajkowania tego filmu, jeżeli Ci się podobał, i zostawienia po prostu czegoś po sobie. Zapraszam też na moje social media, tam jestem na co dzień, tam też możesz mnie zobaczyć, jak sobie funkcjonuję, co robię na co dzień i po prostu być ze mną na bieżąco. Tam możesz też do mnie bezpośrednio napisać, jeżeli masz taką ochotę. Ja oczywiście jak najszybciej się postaram odpisać, nie zawsze to jest tak szybko, ale postaram się, to się staram robić. I mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!